Dobra, odjeżdżać. Agregat wypięty. Co jest? Kurwa, stopka chyba wpadła. Ty, zapadła się chyba stopka delikatnie. Opuścisz tyle? Siada.
Siada na tym.
Do... Chyba nie zapadnie się już tyle. Ile z godzinę postoi? On tu jeszcze na łapkach op...
Nie, to są wiosnę, kurwa, no.
On tu na łapkach jest delikatnie oparty.
A, ale zaraz się oprze.
Zaraz podjedziemy, talerzówkę podepniemy.
No, to pojedziemy, to możemy jemu wyjść.
Jemu odczepimy.
Ty.
Krzywu buty mi przemokły.
Mi nie.
<laughs> Teraz Tigera od, odpinamy.
Ty, to teraz będę relację.
Horsch,
Tiger, M T.
Tiger, M T.
Talerze są perfekcyjne.
Ta?
Porządna maszyna.
Dobra jest? Dobra maszyna?
Dobra maszyna, tylko za mało do tego sprzętu.
Musiałby takie z sześcio. Podłóż klocka, klocuszka.
Co najmniej. Co najmniej.
Do, do, daj do góry delikatnie.
Się wtopi. Dobra.
O!
O, węże zluzowane. Siemaneczko wszystkim w nowym odcinku. Mamy dzisiaj dwudziestego dziewiątego kwietnia, sobota, przed majóweczką, przed majóweczką. Także dzisiaj taka będzie lajtowa praca, trochę popadało. Troszeczkę popadało, także dzisiaj nic specjalnego w polu nie robimy. Ale jednak no coś się znalazło do roboty, mianowicie yy, będziemy uprawiali pod yy, nowe nasadzenia, pod wierzbę. I zaraz, zaraz wam pokażę, jaki tutaj mam zestaw, kurde, jeszcze tego nie było. Polski, polski zestaw. Jednak w dużym gospodarstwie też i polskie maszyny się znalazły, no bo od polskich, jak to szef mówił, zaczynało się. A przede mną tutaj Krzysztof działa. Tutaj takie jakieś kwiatki tu rosną. Plantacja kwiatków, nawet, nawet szczerze mówiąc wam dokładnie nie powiem, bo ja w ogóle w tym nie uczestniczę tutaj w gospodarstwie. Tu mamy taką działeczkę trzy hektary, ja ją rok temu frezowałem. Yy, tu była wierzba, jeszcze takie resztki można tu znaleźć po tym. Tutaj Krzysztof talerzuje, bo ogólnie mamy to uprawić pod nowe nasadzenia, ponieważ znaczy będą nowe nasadzenia, a jest bardzo duża zielonka się zrobiła i musimy to pierw przepierdzielić talerzówką, no i na głęboko spulchnić, bo przed sadzeniem będzie jeszcze szła taka y, glebogryzarka, która będzie spulchniała tylko ślad, yy, ślad, w którym będą yy, rządek, w którym będą sadzone krzaki. Mniej więcej to będzie tak właśnie wyglądało, że tu będzie szła, jak jest rządek, to będzie szła yy, właśnie glebogryzarka i, i ten, i sadzarka będzie jechała. Dlatego musimy to ładnie uprawić, spulchnić. Troszeczkę jeszcze tutaj zielonki zostaje. Ja przejadę krosem, zobaczymy jak to wygląda, czy nie będzie trzeba to drugi raz jeszcze talerzówką robić. A ja wam pokażę, jaki ja mam tutaj zestaw przepotężny. Zaraz przetestujemy tę siódemkę dwieście dziewięćdziesiąt, którą jeżdżę, czy pójdzie z tym oto potworem. Unia Cross trzymetrowa. Szef mówił, że był to jego pierwszy agregat do uprawy bezorkowej.
Zaraz, zaraz sprawdzimy, wjadę, zobaczymy, jak głęboko on ryje. Też <clears throat> nie chcemy za głęboko robić, tak do dwudziestu pięciu centymetrów, tak jak jeździłem yy, w poprzednim roku mulcherem. Także yy, wsiadam i ruszamy z robotą. Jednak tutaj Krzysztof postanowił drugi raz przejechać swoje ślady, bo jest, powiem wam, różnica, jak się drugim razem przejedzie. Co ja tu mam zrobić przede wszystkim? No sześć i pół kilometra zostawimy, obroty włączymy, agresywność skrzyni. Na razie bez G P S-a jadę. Albo może ustawię. Yy, może, może sobie ustawię. Jeszcze narzędzie sobie zmienimy. Yy, nowe narzędzie sobie wprowadzimy. Będzie to cross, cross, enter. Szeroko zmienimy, on ma, no z trzy metry będzie miał, no to dwa osiemdziesiąt, bo to bez R T K to elegancko. Z, nowy. A, jeszcze kierownicę musimy włączyć. Zanim ja tu ruszę, to masakra, ale ja lubię mieć tutaj funkcje poustawiane. Lubię tutaj mieć funkcje poustawiane sobie. No ale idzie! Idziemy zobaczyć, czy wszystko jest w poziomie, czy równo maszyna wchodzi. No widać, że nierówno jest. Muszę, będę musiał przód wypłycić. Albo, albo trochę tył zagłębię. Będzie trzeba tył zagłębić. Zaraz zobaczymy, tym powiem wam, pierwszy raz w życiu robię. I zaraz tutaj coś pokombinujemy. Zaraz Krzycha zawołam, bo chyba, bo Krzysztof to spec od krosa. Nie można jeździć jak partacz. Jeszcze trzeba klipsa wyciągnąć jakiegoś.
Z dwa wyciągnę. No to tutaj coś jest, kurna, dyntka jest. Flak chyba jest. I tu też. Nie podoba mi się to. Niedobrze. Może się przerobi tyle. No, ale szybka regulacja. Kurde, nie spodziewałem się tego. Krzysiu, weź tam zerknij zaraz, czy będzie maszyna w poziomie w miarę.
Teraz czekaj, będę wracał. Dobra, tak jak teraz. No, tak, tak.
Jest dobrze?
Jeszcze przód masz niżej. Dupę masz niżej niż przód. Daj troszkę wyżej jeszcze przód. Bardzo, bardzo ci peje w dół przód, wiesz?
Yy, co, dupa, dupa za nisko jest, bo ja wyciągłem dwa klipsy, wiesz?
Nie, dupa jest właśnie wyżej. Byś musiał daj trochę teraz przód delikatnie. Jeszcze, o, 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 o. Dobra, i jedź teraz, jedź. Dobra, tak jak teraz zostaw, idealnie.
Dobra, idzie mordo głębokość sprawdzić.
No i tak mi się wydaje, no dobrze jest, jak głęboko dajesz, ładnie ryjesz, kurwa.
Ty pa- pamiętasz, co ile robiliśmy ją? Co piątkę?
Trzyma, co? <laughs>
Delikatnie.
W którym nie mam powietrza? Kurwa, nowe opony zakładałem, kurwa.
Krzysztof, nie wyrażaj się, bo to się, to się kameruje, Krzychu.
Patrz, kurwa, no. Nowa opona.
Tu. Tu nie, ta chyba.
Gdzie ta?
Ta.
Widzę ściągnięta felga. Ale jest mięciutko.
Jak pulchno, będzie kurna gitara.
Będzie pulchno, będzie dobrze.
O, o chłopie.
Ale akurat, akurat na łapy nie dałeś, tu masz łapę.
Tyle. No ale, no dobra, na łapę.
No.
pięć, dziesięć, piętnaście, dwadzieścia, trzydzieści. Za głęboko. Czekaj, gdzie masz tą łapę?
Pokaż.
Masz. Mistrzu. Gdzie ty wbijasz ten rów?
No tu masz, bo tu jest, tu, tu masz, tu masz właśnie łapę.
Weź tu, tu wbij.
Tu masz łapę, patrz.
Tu wbij, mordo.
pięć, dziesięć, piętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia pięć prawie.
pięć, dziesięć, piętnaście, dwadzieścia. No dwadzieścia pięć.
Damy trochę prędkość większą, z osiem kilometrów na godzinę. To jeszcze po tym przyjdzie Bednar, jeszcze po tym przyjdzie Swifter, uprawi, uprawimy to Bednarem, Swifterem, Krzysztof tu przyjedzie uprawić. Dojechałem do tego wjazdu i sobie teraz zrobimy poprzeczniak elegancko. Zobaczymy, jak tą maszyną się manewruje, ocenimy. Tu ładnie zrobimy słup, obrobimy. Tu miało ręce, ręce i nogi. Prr, Baśka. Powoli koło słupa, żeby tam tej wystającego uchwytu od talerza skrajnego nie zahaczyć. Znaczy w sensie, że uchwytem <clears throat> skrajnym od talerza nie zahaczyć słupa. Niby to nieduże, takie niepozorne, ale na ciężkiej ziemi to taki traktor dwieście koni to ło, miałby co targać. Miałby co ciągać. Niestety Krzysztof zjeżdża. Tam część, no tam został niecały hektar. Na razie zostawiliśmy, bo niestety tam jest mokro. Szefostwo nie kazało tam uprawiać na razie, żeby nie ryć. Tylko zrobimy tą tutaj część tą suchą, a tamtą się dokończy po, po majówce, albo wtedy, kiedy dopiero obeschnie. Dopiero się tam uprawi i <clears throat> będą nowe nasadzenia. Krzysztof już zjechał, pojechał po, po miotłę. Znaczy pojechał odczepić agregat.
<clears throat> I pojechał po miotłę, bo zapewne jak tym wyjadę potworem, <clears throat> to, to wyciągnę <clears throat> błota na asfalt. Tu Krzysztof od razu, od razu zamiecie. Tu troszeczkę wolniej jadę, bo tu kiedyś droga szła, mogą być kamienie. A te coś, a te co, co się powyciąga, to, to się wyzbiera później przed glebogryzarką. Tak to wygląda. O, tu już takiego kamyczka ładnego wyciągłem. Nie ma tragedii. Jeśli byśmy chcieli to na zicher, tak na gancekal zrobić, żeby było w stu procentach czarno, byśmy musieli orać, ale po tym mulczerze, po tej frezarce, którą robiłem rok temu, nie zaleca się orki, ponieważ wszystkie te korzenie, które wrzuciliśmy w glebę, w środek, to wyciągniemy je na wierzch. No jest bardzo duże prawdopodobieństwo, że wyciągniemy je właśnie do, do góry, na wierzchnią warstwę ziemi. Dlatego zalecane jest, żeby uprawiać to bezorkowo. Już dużo tu nie zostało. Jeszcze, jeszcze takie z pół godziny pracy, może do godzinki max i będę miał koniec. Taki to na szybko odcinek, krót, krótki, pokazać co tam działamy, pokazać wam krosa i, i tak to leci. Dobra, drogie mordeczki, to widzimy się w następnym odcinku. Trzymajta się. Patrzcie, jak, jak mokro jest. Rok temu, dokładnie o tej porze, no mniej więcej już też był gdzieś przełom kwietnia, maja. Ja tu jeździłem, tu suchutko było. Tu suchutko było. A tu teraz nie idzie wjechać. Jak diametralnie może w ciągu roku się wszystko zmienić? Co nowy rok, to inne warunki. Jest mokro normalnie. Góreczka, no to wiadomo, ale dołek tu jest mokry. Ale mam zestaw. Jadę. Dotąd gdzieś dorobię, żeby się nie kopać, bo to bez sensu jest. Starczy już kopania. Dotąd, dotąd dorobię i to będzie wszystko.
No i jest na prawo rekordowe pole, na którym był bity rekord rzepaku. No i Krzysztof stoi z miotłą. Siema! <laughs> Kurwa, ale ta te czwóreczka malutka jest przy tej te siódemce. Od razu zamiecie tam drogę, żeby ładnie porządek został, zostawić, żeby był porządek.